Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc w jasności promienistej brodzi.
Za kilka godzin święty Jan Apostoł oznajmi nam radosną wieść. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. W tym czasie pandemii, w tym okresie, gdy często żyjemy w rozpaczy, gdy często odwracamy się wzajemnie od siebie, gdy we wszystko wątpimy, warto wiedzieć, że jest jedna nadzieja. I o tej nadziei możemy usłyszeć wtedy, gdy zaczniemy śpiewać kolędę, że Bóg się rodzi, moc truchleje. I wtedy możemy być pewni, że Chrystus na pewno zamieszka w nas i pozwoli pokonać nam mroki tej ciemnej nocy. Wszystkim parafianom, wszystkim na te święta Bożego Narodzenia życzę dużo radości, a jednocześnie dużo tej nadziei, którą może nam ofiarować tylko przychodzący do nas Bóg, Bóg Słowo, które stało się ciałem, Bóg, który stał się naszym bratem. Szczęść Boże.